Cześć widzowie, dziś będziemy komentować rzeczy, które będą się działy na Brawl T V. Klikamy ruszaj i wchodzimy w oczy naszych innych graczy. W sumie nie wiem, czemu naszych powiedziałem. Dobrze, widzimy, że jest atakowany bank. Bull atakuje, Bull atakuje. Trzeba by Bulla zniszczyć. Aj, Cordelius niepotrzebnie podszedł. O, przegrana. No ale cóż, może następnym razem im pójdzie lepiej. Następna rundka na Brawl T V. Może tym graczom chociaż pójdzie lepiej. A, tutaj mamy grę solo. Nie, duo. Okej. Cordelius niszczy. Bardzo dobrze. O nie, Mortis. Tutaj Leon z Miko idą. Oj. W ogóle mówcie w komentarzach, czy wam się podoba ten Miko. Według mnie teraz zbyt dużo osób nim gra i po prostu zbyt dużo osób nim gra i nie ma zbyt frajdy z gry, bo ciągle tych samych zadymiarzy widać na arenie. O, fajne emotki. Uuu, ten Ghost ma chyba tego sportowca Stu, który jest bardzo fajnym skinem. Yy, tutaj Tick oby przeżył. Uuu, fajny gadżecik tam był. Dobra, nie przeżył. E, Ghostik znowu pokazuje swoją cudowną emotkę. Mm. Uuu, potężnie Cordelius rozwalił tego Micho. Stu podchodzi do Serge'a. Nawzajem się zniszczyli. Fajna emotka. Życzę powodzenia. Teraz będziemy patrzeć na następną rundkę na Brawl T V. Mm, tutaj widzę, że bardzo dobra taktyka u Rico jest. Odbijanie tych kuleczek od ściany jest bardzo dobrą taktyką według mnie. O, Kiełek pokonał Groma. Jest tak niedoceniany. Według mnie Kiełek jest super, ale jest niedoceniany niestety przez niektórych graczy.
Uuu. Piperka czy tutaj Grey wygrają, nie wiadomo. Uff, tutaj jeszcze ten Rico. Aj. Zużył swój gadżet niepotrzebnie. Według mnie bardzo dobrze gra nasza drużyna. W sensie nasza. Ta ci niebiescy. Chociaż przegrywają według mnie. Bardzo się dziwię, że przegrywają. O dobra, wygrywają, wygrywają, wygrywają. Jeśli w ogóle chcecie więcej takich odcinków z Brawl T V, to mówcie. Aj, przegrywają, przegrywają. Muszą pokonać tego groma, który ma tą gwiazdeczkę przewagi, tak? Chodzi mi o tą niebieską. U, potężnie przegrywamy. Dormi bardzo dobrze gra według mnie, Dormi. Tu nasi odbijają. Aj, aj. Zamknęli naszych, zamknęli naszych. Jeszcze Grey wyszedł z portalu. O, przegraliśmy. Szkoda. O! Czyli to jest Liga Mocy. To jeszcze jedna rundka. Będzie tutaj grana. Chyba że to nie działa. Nie wiem, dobra. Nie. Uuu, złoty ból. Nice. Ja bardzo lubię złoty skin. Mam jednego srebrnego na swoim koncie, ale on nie jest taki super jak te złote skiny. Uuu. Bibi się wkurzyła. Czemu Frank nie atakuje Bibi? O N. Przewiniemy sobie to na przykład. Czemu tu jest tyle Cordeliusów? O, tutaj jest jakiś nasz. Co tak ścina tym graczom? Wszyscy się teamują, nie wiadomo czemu. Czemu oni się teamują? To jest niezrozumiałe. I czemu ludziom tak ścina internet? To też jest niezrozumiałe. Ten złoty ból ma hiperdoładowanie. Co jest z tym ich internetem? W każdym razie. Widzimy tutaj dwóch Cordeliusów. Tutaj ból idzie. Zaraz użyję hiperdoładowania pewnie, bo Cordelius to z bliska bardzo dobry jest. Ajajaj. Dobra, tutaj sobie sprawdź. O, Cordelius idzie do Shelly. Shelka nie.
Cordelius w sumie ten fioletowy mógłby strzelić w tego zielonego. Nie? By miał przewagę nad nim, tak? Bo ma... Już nie, bo ma mniej H P. A celuje. Aj, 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 potężnie go pokonał. Co tak ścina tym graczem, nie wiem. Dobra, w każdym razie Cordelius według mnie, ten y, zielony, mógłby zaatakować tego El Primo. Chociaż nie wiem, czy to nie byłoby zbyt ryzykowne. Mógłby też... O, no właśnie, no właśnie, o to mi chodziło, o to mi chodziło. Teraz może się jakoś wydostać stąd. Co tym graczom tak ścina? O, i teraz ta Shelly go niestety pokonuje, mógł pójść jakoś na środek. Aj, i ostateczna walka, kto wygra? Uuu, hiperdoładowanie leci, no to nie wiem, nie wiem, no. Niestety. A może stety. Bardzo fajny ten skinek według mnie. Dobrze, sprawdźmy, jaka jest następna bitwa. Hmm. Fajny w ogóle to jest Dark Angel Colt. Komu się, zosta- komu się podoba, niech zostawi łapeczkę. W górę oczywiście. Uuu, Cordelius niebezpiecznie podchodzi do Maisie. Cordelius ucieka. Uuu, Miko tutaj będzie. Nie wiem, czy gdy wyjdzie z wymiaru. No właśnie, z czego będzie. Niestety rip dla Cordeliusa. Zostało pięć drużyn, więc może jeszcze się jakoś odrodzi. Bardzo chcę tego skina do Dynamike'a. On jest bardzo fajny według mnie ten skin. Aj, Edgar, Edgar, Edgar. O, tutaj złoty Mecha Crow. To on nie był razem z tym Miko? To ja już nic nie rozumiem. To jest skin. Wiemy tylko... <gasps> Ale ładny skin do Low. Uuu. Też bym chciał mieć takiego. Ale wszystko rozwala ta Maisie. Dobra. Nie rozumiem, czemu ta Maisie nie strzela w Willow. To jest dla mnie totalnie niezrozumiałe. Przecież mogłaby ją już wcześniej skillować. No właśnie. One mają jakiś sojusz, czy co? Nie wiem. One chyba mają jakiś sojusz. Ej, każdy tu ma jakiś sojusz. No przysięgam. Ciągle nie atakują tych niebieskich. Mają ciągle jakiś sojusz. Tak? To jest jakieś naprawdę dziwne, że tutaj y, ka y, każdy z tymi niebieskimi ma sojusz. Dobra, zaś... No nikt nie atakuje. O, dobra. Wreszcie coś się dzieje u tych niebieskich. Sorry w ogóle ten tam hałas, ale od, odkurzanie jest u mnie małe. Uuu, dobra.
Tutaj pan P atakuje dzwoneczkami. Niestety jest to od razu rozwalone przez Dynamike'a. Miko sobie i, i ciasteczkowy Miko sobie idzie. Aj, dobra, przynajmniej ten kiełek się odrodził. Ale fajny skin do kiełka. W sensie do kła. Nie? Kiełek to ten natural. Uuu. Hams, masz bardzo fajnego skinka. Nie? I widziałem w ogóle, że on ma złoty trzy, czyli ma całą masterię zrobioną na low. Ten Hams, czy jak on się tam nazywał. Nie, i ma ten tytuł The Low, czyli jest tu dla ciebie. Mm. Tylko się sojuszuje z tym, dobra. Idzie Shelly, znowu Shelly idzie. Dobra, idzie Bull. I ten Surge chyba albo specjalnie, albo przypadkowo zdradził kryjówkę temu Bullowi tej Shelly. Kryjówkę. Nie. Tutaj Bibi z tym Bullem się sojuszuje. Szczerze, nie wiem, czy ten Cordelius przeżyje przez tą apokalipsę małp. Chyba nie. Tak, gdy ten y, Miko skoczy, tak jakby użyje swojego ulta. Aj, to chciałem powiedzieć, że Cordelius mógłby użyć swojego ulta. A teraz to Shelly ucieka, tak? A ten Cordelius w ogóle odchodzi. O nie, pojawił się przy Bibi, najgorzej. Najgorzej, najgorzej. Fajny jest ten skin do Bibi. O, sojuszują się. Podstawowa emotka. Bull idzie u, ze swoim kotkiem. W sensie ten skin ma kotka, nie żeby on miał kota. Sojusz chcą. Nie, ten raczej nie będzie chciał sojuszu, on jest o wiele potężniejszy. Raczej sojusz się daje w Brawlu wtedy, kiedy tak jakby będzie remis, że każdy się powybija na wynik walki, dlatego wtedy się robi sojusze według mnie. W następnym odcinku według ja chyba e, nagram swoją bitewkę, tak? Tutaj e, Szelka sobie podchodzi niebezpiecznie. Tutaj też ktoś miał fajną emotkę. O, tutaj idzie Miko, Miko, Miko. Wszystkich walnie pewnie, nie? A i nikogo nie walnął. Jakim cudem? A tutaj każdy ma sojusz, widzicie? Nikt w siebie nie strzela, tylko ten Surge ma mało sojuszu i strzela w tego Miko. A każdy tu ma sojusz. Nie? Każdy tu ma sojusz. Dobra, ten Miko wreszcie coś robi, a i ten Miko chyba zginie. A może? Tak, zginie. Uuu. Ten Bull wygrał. Uuu, ranga trzecia, brawo.
Brawo, brawo, Szelka. Szelka, brawo. Ym, komu w ogóle się podobają takie odcinki, niech zostawi łapeczkę w górę. I sorry, serio, sorry, sorry, sorry za to odkurzanie, nie? Dobra. Uuu, dwie Rosie, dwie Rosie Charlie? Aż tyle osób bierze karnet premium? Nie sądziłem, że aż tyle osób. Wiem, że na pewno parę osób bierze te karnety, nie? Ale że aż tyle? Uuu, tutaj kiełek podchodzi niebezpiecznie do tego bo z tego sezonu majów. E, uuu, bombeczki. Dobra. Kieł się z tego wywinął, jeszcze zrobił dwa kile sobie. Tutaj się odradzają nasi. Okej. Tu Maisie jest atakowana. Bo trafił. Bo trafił. Rosie Charlie atakuje Rosie Charlie. Uuu, hiperdoładowanie leci. Hiperdoładowanie leci. Jak skończy się ta rundka, to będzie koniec odcinka. I zostawcie lajka i suba, jak się skończy te dziesięć sekund. A nie. Jeśli jak jakaś drużyna wygra. Dawajcie niebiescy. Uuu, sportowiec Stu! Ten skin jest ekstra. Dobra. Rosie Charlie. Ej, Rosie Charlie chce sojusz z przeciwnikami? Dziwne. O, dobra. Nie, nie zgin, bo... Nie. To się chyba nigdy nie skończy. Dobra. Rosie Charlie musi przeżyć i że się skończy, nie? Rosie Charlie musi przeżyć. Tutaj są miny. Miny otaczają. Dobre miny oczywiście dla Rosie Charlie. Otaczają ją. Uwalniają. O, kieł. Jest! Dobra. Więc komu się podobał ten odcinek, niech zostawi łapkę w górę. I dlatego ośmiornicy kła. Pa, pa.